Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Matek, witam was i zapraszam na kolejny odcinek Knacka. Dobra, dzisiaj kaszel już mnie nie powinien męczyć. Wow. No chodź, chodź. O, ty mendo. Dobra, czas na tajniaka,
Miasto miał odwrócić naszą uwagę.
Te gobliny faktycznie są cwane.
Tylko musiałem sobie trochę słuchawki przyciszyć. O, dubelek. Jak ładnie. No, nie ten przycisk. O, uuu. O, skubaniutki. No i dobra, ups. Myślałem, że to szybciej i sprawnie pójdzie. Ale jednak się troszkę przeliczy. Jak ja ich nie lubię, powiem wam. Są mega irytujący. Ale przynajmniej jest też sporo skrzyń z reliktami, dzięki czemu rośniemy i potężnie jemy. A zająknąłem się, bo jest to takie samo, znaczy te no, podobne budowle, z których Knack się wywodzi.
Ruiny reliktów.
No właśnie.
To mi przypomina ostatnie przygody z Knackiem.
Doktor miałby się tutaj czym zajmować.
Nie. Ale te dwa są tej samej wysokości przecież. To to mi nic nie da. A, w ten deseń. Chyba to idzie. Tak, faktycznie. Nie. A, czyli to musi być odwrócone. Czyli to idzie tu, a to idzie tu. Dobra.
Zauważyłem, że gobliny miały swojego wodza.
Tak, groźnie wyglądający ty.
Okej.
To on stoi za całym tym zamieszaniem.
Masz na myśli wybudzenie całej zamierzchłej armii? Chyba tak.
Oho. Dobra, czyli to sobie musimy dosunąć. Okej. Ale... Ha! Dobrze mi mignęło. O! Wskaźnik serii. Czyli to jest to, co mieliśmy też w pierwszej części. No dobra, czyli jednak nie skończyliśmy jeszcze gadżetów. I zobaczmy. Tak, to był pierwszy gadżet tutaj. A, myślałem w ogóle, że my zrobiliśmy kółko. No, strzelacie? No jeszcze ty jeden zostałeś. Agencie specjalnej troski. No dobra, tu raczej już nic nie ma. Więc lecimy. Uuu. No tak, muzeum.
Czego twoim zdaniem szukają gobliny?
Czegoś, co jest tu oczywiście. Tylko czego? Kryształów? Strażników? Reliktów?
Dobra. I w pysk. Dobra, rozejrzę się tu jeszcze, czy czegoś nie ma. No tutaj będą tylko trochę tarczy. Ale mnie jeszcze jeden element interesuje. Aha, tutaj nie zejdziemy, bo jest bariera, spoko. Tutaj... Nie, tu jeszcze nie można.
Co to jest?
To jeden z tytanów, o których opowiadała Ewa. A właściwie jego głowa.
Wow! I ludzie z nimi wygrali?
Gobliny zrobiły ich ledwie 10.
Całe szczęście!
Według Ewy tytani byli za silni, by walczyć z nimi w otwartym starciu.
Dlatego Mariusz zaatakował centrum kontroli. Tak, pamiętam.
O! No, to będzie ciekawa przeprawa. Dobra, ale tych małych już pokonałem. Pięknie. Nawet sprawnie to poszło. Czyżbyśmy mieli się na dalszym etapie gry zmierzyć z Tytanem?
Myślisz, że Ewa dotarła bezpiecznie?
To twarda sztuka. Na pewno nic jej nie jest.
No, jeszcze coś oczywiście. Te drzwi nadal zamknięte.
Drzwi są zabezpieczone, Knack. Powiększ się, by je sforsować.
Jak się rozejrzysz, z pewnością znajdziesz sporo reliktów. W końcu to muzeum.
Dobra, i stracił i... No! Myślałem, że... A nie wiem, co myślałem w sumie. Nieważne. Dobra, trzeba to przesunąć. To. Nie da się powiększyć. Myślałem, że tutaj relikty będą.
Gotowy? Dalej, Knack! Włóż w to serce!
I poszło.
Niestety uprzedzili nas.
O. No.
Tutaj co mamy? Na górę, okej. Ale zobaczmy, co tutaj jest w ogóle. Czy będzie jakaś część gadżetu? O! A to nie pamiętam, co to było. Fala uderzeniowa. Poznano nowy supermanewr. Fala uderzeniowa. Pozwala na wyrzucenie reliktów z wielką prędkością. Okej, czyli x i kwadrat. Dobra, o, czyli do przetestowania od razu. Uuu, fajne. Chociaż ja tam wolę tradycyjny łomot, bo jednak to daje zdecydowanie większą satysfakcję i więcej damage'u zadaje. Dobrze, czyli dobrze, że tam na górę poszedłem, tak naprawdę. Dobra, trochę to się nie wliczało, nie.
Słyszycie? Chyba w pokoju obok są gobliny.
Gotowość. Nadaj sygnał. Wybacz mi. Nadaj sygnał. On najwyższy. Nie wierzę, że Wysoka Rada go wybrała. Tak. Mamy to. Piękna rzecz. Cokolwiek by to było, zniszczcie to!
No to się trochę zdziwi.
Mała zmiana planów, chłopaki.
Dorwijcie go!
Oni tak trochę szansy ze mną nie mają, nie żeby coś.
Właźcie na dół i wykończcie tę kreaturę!
No dobra, na tych to jest najprostsza metoda.
Czekaj. Słyszałem o tobie. Ty musisz być tak. Ty raczej nie przepadasz za goblinami.
Jesteś sprzymierzeńcem ludzi, a więc naszym wrogiem. Nie będziesz stawał na naszej drodze.
Najprostsza metoda, pozbawić ich pancerza. I wtedy idą na hita. Dobra, wstrzymajmy się chwilę. Teraz. No, chodź, chodź, chodź. No. Ale tych to... No ale przy takim zmasowanym ataku to nie jest też proste. Przyznam szczerze.
No, zobaczmy, co tutaj mamy.
To artefakt, którego szukały gobliny.
Niezwykłe. Przypomina mi to... No nic w sumie. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Jest tak, jak podejrzewałem. We wszystko są zaangażowane wyższe gobliny.
Mogłeś nam powiedzieć.
Jestem pewien, że mówiłem. Rozumiem, że świetnie się bawicie z Ewą, ale trzeba wziąć to na poważnie.
Ja podchodzę do tego poważnie.
Ciężko będzie namierzyć gobliny. Marius po zwycięskiej wojnie zniszczył wszystkie ich miasta. Zostały z nich ruiny.
Wiecie co? Ta mapa, którą znalazłem w laboratorium Jurika. Coś tam jest zaznaczone.
Myślisz, że to centrum kontroli?
Tak może się wydawać, ale byłem tam kiedyś i niczego tam nie ma. Nawet żadnych ruin.
Warto się rozejrzeć.
Zdecydowanie.
A ten...
Ten artefakt.
Właśnie. Gobliny muszą coś wiedzieć o tym przedmiocie. Z moją wiedzą o reliktach...
Doktorze, doceniam twoje zainteresowanie, ale trzeba go chronić. Nasza wioska jest przed...
Wybacz, Ksanderze, ale znacznie więcej się o nim dowiem w swoim laboratorium.
Wiesz co? Chyba jednak zatrzymam to na trochę.
Laboratorium?
Idziemy?
Ten artefakt może mieć znaczenie kulturowe.
Pewnie.
Nie rozłożysz go na części.
Nauka to nie rozkład wszystkiego na części.
A więc, Lukas, musisz podejść do tego miejsca poważnie.
Uwierzysz, że tak powiedział? Co niby według doktora cały czas robiliśmy?
Pewnie się przeze mnie rozpraszaliście. Czemu nie dasz artefaktu Ksanderowi?
Później się tym zajmę.
Jest tak, jak mówiłem, całe mnóstwo niczego.
Skoro jesteśmy, rozejrzyjmy się.
Jeśli centrum jest tutaj, znajdzie się. Jazda.
W poszukiwaniu wskazówek. Dobra, trochę... Czyli będzie pewnie trzeba iść w Wow, ty mendo.
Dobrze. Jak może wyglądać to centrum kontroli?
Myślę, że będzie to duża, wzniesiona przez ludzi, to znaczy przez gobliny, konstrukcja.
2. Oskubany podniósł kryształ.
Nie.
Nie, tutaj nic nie ma.
Dookoła nic, tylko same skały.
Wytrzymały. Jak się okazuje. Tam jest teleport.
A może myślimy życzeniowo? Jakim cudem ktoś by tu coś zbudował?
Wow! Ciut się wpakowałem, ale trudno. Przynajmniej dotarłem do teleportu. I w sumie dobrze. One nic nie dają.
O ja! Niewidzialne filary!
A, czyli może nie być widoczna ta cała... Tak, udało mi się jakimś cudem zapamiętać, gdzie one mniej więcej stoją. Wow! Okej, to skręca. Szkoda, że tak krótko one są widoczne. I to tylko jak się je dotknie. Dobra.
Kolejne platformy.
Więc okazuje się, że coś tu jest.
O wow. Tego to ja się nie spodziewał tutaj.
Nie widzę też związku z wyższymi goblinami.
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Tam jest coś od teleportu. O. Tutaj czysto. To w drogę. O, tu nic nie ma. Au. Skubani.
Widzisz jakieś podobieństwa pomiędzy tym, co widzieliśmy w pracowni Jurika, a tym, co widzimy tutaj?
W pracowni Jurika były wynalazki, których kompletnie nie rozumieliśmy.
Racja.
Tam coś jakby było, nie. Ahaha. Dobrze, że są miejsca takie jak to. Takie jak to, że ujawniają to, co niewidoczne. Okej. Czyli tu nic nie ma, czyli ich centrum kontroli też podejrzewam, że będzie musiało chronić tego typu pole. Znaczy być niewidzialne po prostu. O. O, i przypadkiem znalazłem tom. A. Lipa. Moi drodzy, lipa. Myślałem, że będzie jak coś więcej tych części. No spoko, ale to co? To tutaj na dół? Oj, mam za mało części. On się leczy? No nie.
No to się ciekawie zapowiada. Jesteśmy mega mali. Dobra. Wow, myślałem, że to już wszyscy. No. No nie. Dobra, tam nie ma co iść. Dobra, tutaj czy go trzeba... Ale jesteśmy knypek. 1,47 m. Mhm. Dobra, czyli to było zejście normalnie. Nie trzeba było spadać. Okej, czyli to już mamy. Przejdźmy się jeszcze tu. Okej, czyli już mam metodę na nie. No! Knack! Teraz! Teraz! Dobra, hops. Drugi raz się nie dam. A, bo to mogłem wykorzystać w sumie teleport też. No, zawsze jakieś wyjście. Mur? Te.
Ej, jeśli gobliny potrafią robić takie sztuczki, może też potrafią znikać.
To wyjaśniałoby, dlaczego całe dekady nikt ich nie widział.
No tak, jak byli ukryci.
Au. To zabolało. Ale jeszcze sobie tutaj zwiedźmy. Co my tu mamy? Nic już więcej. A to jest ciekawe, że jak przechodzę... Okej. No tu się akurat wskazówka przydała. Dobra, czyli tam muszę iść jeszcze.
Tych niewidzialnych elementów robi się więcej i więcej. Chyba musimy być coraz bliżej.
No dobra, ale zanim przekroczymy sobie most, myślę, że w tym miejscu skończymy odcinek. Także ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Słyszymy się wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!